Siemka ludziska, z tej strony Awaken.
I z tej strony Zoom, nie wiem, co mam z tym klaskaniem rękami, ale to ten.
Chcielibyśmy powiedzieć wam kilka wiadomości. Pierwsza...
Pierwsza jest taka, że pewnie już zauważyliście, że jeżeli zauważyliście, nieważne, tak, <laughs> jeżeli, tak. Pewnie już zauważyliście, że pojawił się filmik na naszym kanale, co jest taką bardzo dziwną sytuacją, ponieważ na naszym kanale nie było filmików od dobrych paru miesięcy, albo jakby, no tak, jakby paru miesięcy, ale dzisiaj, w dniu nagrywania tego jest nowy rok i stwierdziliśmy, że trzeba coś z tym zrobić.
No w sumie od 3 miesięcy nie było nic.
Że tak naprawdę przez długi czas nie nagrywaliśmy nic na YouTubie. Ja nagrywałem trochę na swoim, na kanale po angielsku i tak dalej, ale to znajdziecie, jeżeli będziecie szukać. Dziwne filmiki, bardzo dziwne.
Nie znajdą, bo jak wpisujesz Mr. Zoom, to nic nie wychodzi. Wychodzi jakiś koleś z wielkimi oczami.
A no tak, <laughs> ten gostek.
Dlatego jeśli byście chcieli zobaczyć Zooma i mój kanał prywatny, to linki będą w opisie.
Tak.
Albo gdzieś tu.
Będą w opisie. On też się znajduje w jednym z tych filmików, które będą na moim kanale. Na razie jest tylko jeden. Nieważne. Przestań nawalać tym czymś.
Przepraszam. To jest...
<laughs> Więc tak. Ja jestem Mr. Zoom, tak wyglądam, pewnie już o tym wiecie, ponieważ kiedyś były jakieś tam vlogi, nie vlogi, inne dziwne, nienormalne rozmowy na kanale. Pozdrawiam, jestem Jacka.
I teraz druga wiadomość. Z przykrością stwierdzamy, że nie będzie z nami snajpera. Pierwszy powód jest taki, że snajper ma teraz prywatne życie. O co chodzi? Urodziło mu się dzieciątko i bardzo gratulujemy mu. I trochę szkoda w sumie, że nie będzie z nami nagrywał, ale mamy nadzieję, że w przyszłości wszystko dobrze się odbędzie między nami i może kiedyś jakiś filmik z nim.
Mam nadzieję, że wróci do składu albo chociaż nagra z nami jakiś odcinek specjalny.
Dokładnie.
Więc jako że dzisiaj jest nowy rok, stwierdziliśmy, że trzeba coś z tym zrobić, tak jak już o tym mówiłem. Więc wracamy do tego kanału, na którym teraz widzicie ten filmik. Mam problemy z wymową, ponieważ długo nie nagrywałem filmików.
Chcemy wam życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
I waszym prezentem, oczywiście was to nie obchodzi, będzie nasz powrót pod nazwą Polish Gaming. Znów nie wiem, dlaczego zmienialiśmy ciągle nazwy.
A my już chyba byliśmy pod tą nazwą, wiesz?
Czemu ciągle... Nie wiem. Ciągle nazwy zmienialiśmy. Jakieś Matrixy tam, jakieś inne shity. Wait, what?
Właśnie, Wait What było teraz. Teraz było Wait What.
Tak.
Ale teraz wracamy, mamy nadzieję, że na stałe pod banderą Polish Gaming.
Więc tak, jako że jesteśmy, obydwoje mieszkamy w Anglii, w tym momencie znajdujemy się w Anglii, jak widać, widać żaluzję.
Właśnie załadował gitarę, będzie grał. Tak. I ogólnie wygląda to w taki sposób, że chcemy wrócić do Polish Gaming, ponieważ to są nasze korzenie i nie chcemy od tych korzeni odchodzić. Pomimo, że mam własny kanał, na którym będę nagrywał po angielsku. Co?
Nic.
<laughs> Okej. Więc chcemy po prostu pozostać, jakby powiedzieć to, Polakami.
Co? Przecież my jesteśmy Polakami. I pozostaniemy Polakami.
Ale chcemy... Wiem, ale chciałem tak bardzo to ukazać.
Zoom, więcej piwa dla ciebie nie będzie.
Trzeba będzie to ocenzurować. No dobra, nie będzie. Więc, jak to będzie wyglądało? Wyglądało to będzie następująco. Otóż, na kanale będą oczywiście znajdować się gamingi, czyli let's play. Nie, może nie let's play, bardziej jakieś, tak jak było to zawsze, jakieś kawałki let's play, takie zaczęte, nieskończone.
Battlefielda i tak dalej.
Jakieś tam różne dziwne filmiki bez kompletnego sensu.
Sorry, że ci przerwę. A propos let's play, miałem u siebie na kanale rozkręcać swój kanał z let's playami, ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że let's playe to jest za długa droga i nie miałbym zamiaru wałkować przez powiedzmy 24 odcinki po pół godziny cały czas jedną grę, co byłoby bez sensu. Także dlatego bynajmniej ode mnie nie będzie żadnych. Przepraszam. Nie robię już felczeru. Czy faila, falma. Głowa mnie boli.
To jest spoiler. Więc to będzie wyglądało tak, że będzie ten gaming oraz będą nowe filmiki. Nie wiem, czemu tak siedzę, jakbym był jakimś karłem.
Bo jesteś karłem.
Pozdrowienia dla karłów. Więc tak jakoś tak.
Masz coś do dnia! Przepraszam.
Więc będzie to wyglądało, mówię to czwarty, piąty raz, w następujący sposób, że będzie trochę gaming, mógłbyś przestać. Będzie trochę gamingu
Jeszcze creepery!
oraz będą filmiki dosyć dziwne. Będą się nazywały z archiwum PG. Nawiązanie do innego serialu telewizyjnego. Nie muszę mówić, ponieważ wtedy pewnie YouTube na mnie naskoczy. Będzie ty, powiedziałeś to, powiedziałeś to, powiedziałeś to, powiedziałeś to, tak, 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 więc teraz będzie copyright.
Nie, nie. Będzie druga rzecz. Mam drugą rzecz. Wyglądasz jak faceci w czerni. Gdzie kolejny copyright.
Miałeś tego nie mówić. Nie rób tego. Mówię ci, tego nie można zrobić.
Tak musi zostać. Więc
Już nie wiem, za co się złapać. Bez skojarzeń.
sytuacja będzie wyglądała następująco, że będą takie filmiki, na tych filmikach będą takie dziwne rzeczy, na które będziemy robili bardzo dziwne rzeczy.
Pewnie nikt cię i tak nie zrozumiał.
<laughs> Więc na tych filmikach będą takie dziwne filmiki.
Powtarzasz się.
Dziwne będą.
Powtarzasz się.
Okej. Więc wstanę i usiądę. Polish Gaming wraca. Znów dziwnie siedzę. Polish Gaming wraca. No outtakes. Polish Gaming wraca i krzesło też. Polish Gaming wraca i co mam tutaj powiedzieć? <laughs> Chciałem powiedzieć, że Polish Gaming wraca. I tak naprawdę co ja miałem powiedzieć? Aha. Polish Gaming wraca.